Słuchajcie, nagram takie wideo chodzone. Czy warto dziecko puścić na obóz sportowy? Jak myślisz? Warto. Albo nie warto. Jeśli chcesz, żeby twoje dziecko nie czuło presji, nie miało takiego poczucia delikatnego stresu, napięcia, to nie, to obozy są złe. To pod tym kątem nie radzę nawet puszczać, bo na takich obozach, gdzie dziecko jest główną rzeczą, najważniejszą, nie to, żeby zrobić trening, że ważna jest jednostka treningowa, tylko to, że dziecko, zawodnik jest tutaj najważniejszy, może dać bardzo dobry i szybki wzrost dla danej osoby. Ponieważ na obozach, tak jak nagrywałem się w wcześniejszym wideo o Get Better, a tutaj także chcę powiedzieć o klinikach Imopeksis, w takich miejscach możesz bardzo dużo zyskać, a mianowicie to, że twoje dziecko, czy ty jako zawodnik będziesz w takim środowisku, które cię wręcz wypcha do tego, żeby stawać się lepszym, żeby te granice, nazwijmy to, naginać, je przekraczać. Kiedy ten stres, który będzie u tego dziecka, czy to napięcie, będzie motywatorem, a nie będzie powodowało to, że będzie się cofało. Ponieważ ten tak zwany eustres, to się nazywa, będzie jakby dawał bodziec do tego, żeby działać, żeby robić i to, żeby to dziecko wzrastało. I takie obozy jak Get Better albo kliniki Imopeksis, które są kilka razy do roku, dają to, że twoje dziecko wpadnie w profesjonalne, dynamiczne, rozwojowe i merytoryczne środowisko, gdzie trenerzy wiedzą dokładnie, jak się obchodzić z zawodnikiem, jak to wykonywać. Czy to będą te obozy, czy inne, sprawdź zawsze sobie kadrę trenerów, jacy tam będą, ilu będzie też trenerów, bo czasem jest bardzo dużo dzieci. I też oby było też wystarczająca ilość trenerów, żeby można było się tymi osobami zaopiekować. Więc polecam Ci takie obozy, jeśli chcesz, żeby Twoje dziecko rozwinęło się, miało naprawdę potencjał, wyciągnęło ten potencjał, którego Tobie może nie być łatwo wyciągnąć go podczas zwykłych domowych albo okołodomowych działań, to takie miejsca zmęczą dziecko też i mentalnie, neuromotorycznie, zmęczy, mówię, kognitywistyka będzie tu naprawdę poruszona, fizycznie też na pewno dziecko dużo z tego wyciągnie i też jako zawodnik, bo cały czas mówię dziecko, ale tutaj też chcę powiedzieć zawodnik, czyli jeśli jesteś rodzicem dziecka, które ma między powiedzmy 8-12 lat albo więcej, jesteś zawodnikiem, który ma 15 lat, 20 i zresztą sam wiesz, bo pewnie na takie obozy jeździłeś, to tutaj jest takie środowisko, taka atmosfera, która zawsze wyciągnie z ciebie maksimum.
Nie będzie to, oczywiście w pewnym momencie będziesz chciał odpuścić, ale kiedy zobaczysz, że koledzy wychodzą z pokoju, a ty zostajesz, no to też prawdopodobnie będziesz miał refleksję. A refleksja z jakim skutkiem? To już od ciebie zależy. Jeśli będziesz chciał bezpieczeństwa, wiesz, jak postąpisz. Więc zachęcam ciebie, rodzicu, i ciebie, zawodniku, do przebywania w takich miejscach, gdzie od ciebie wymagają. Oczywiście ważne, żeby było to, nazwijmy to, kompetentne wymaganie, z głową robione, ale obozy sportowe są takim środowiskiem, którego nie uzyskasz w swoim zaciszu domowym, <laughs> że tak powiem, czy w swoim otoczeniu codziennym. Ponieważ tutaj wychodzi twoje dziecko, czy ty jako zawodnik wyjeżdżasz i zostawiasz wszystko za sobą. I to o to chodzi właśnie, żeby zostawić bezpieczne środowisko i wejść do środowiska, którego możesz nikogo nie znać. Ale o to chodzi właśnie. Dzięki temu zbudujesz mnóstwo kompetencji, które pokażą ci, jak się komunikować z inną osobą, odczytywać jej emocje, uczyć się od innych osób w inny sposób, czy nawet rozmawiać z innymi osobami. Więc takie miejsca jak, tak jak powtarzam, kliniki Imopeksis lub obozy Get Better Camp są miejscami, gdzie na pewno doznasz rozwoju i będziesz mógł <laughs> spokojnie się rozwijać, że będziesz miał na pewno zapewniony progres, a jak wielki, to już od ciebie zależy. I od tego, jak bardzo też dziecku, jeśli jesteś rodzicem, jak bardzo dziecku pozwolisz się rozwinąć. Trzymaj się, życzę tobie rozwoju.